Wprowadzony w dwa tysiące drugim roku Golf R trzydzieści dwa M K cztery to pierwszy model z serii R i od razu uderzył grubo. Silnik trzy dwa V R sześć, sześć cylindrów w układzie kompaktowym, moc dwieście czterdzieści jeden kilometrów i dźwięk, który łamie kręgosłup każdemu fanowi motoryzacji. Do tego napęd four motion, sześciobiegowy manual, albo pierwsza wersja D S G. Nisko zawieszone nadwozie, kubełkowe fotele, niebieskie tarcze zegarów i subtelna, ale agresywna stylistyka R trzydzieści dwa to niemal sleeper, który potrafi zaskoczyć. W tamtych czasach to był Golf, który bił nawet Subaru Imprezę W R X S T I na prostej, a jednocześnie oferował komfort jazdy i styl premium. Dziś młody klasyk i obiekt kultu. Zalety. Charakterystyczny dźwięk V R sześć, jeden z najpiękniejszych silników V A G. Napęd four motion i sztoszesza trakcja w każdych warunkach. Limitowany zyskuje na wartości. Wady. Dość ciężki, ok. tysiąc pięćset pięćdziesiąt kilo. Nie tak zwinny jak G T I. Ceny zadbanych egzemplarzy już pod osiemdziesiąt sto tysięcy złotych. Ocena końcowa osiem dziewięć dziesięć Golf, który nie udaje sportowca, on nim jest. Klasyk z charakterem i dźwiękiem, którego nie da się podrobić.